Przepraszam, ale była kolejka do sali.
Nie działa.
Nie działa.
Już pani Michała?
Halo, halo?
Nie działa.
Działa?
Działa.
No to tak. Tak jak mówiliśmy przed tą króciutką, długą przerwą, bywa tak, że ona i on się rozstają. Są takie dwa najczęściej spotykane przypadki. Ona odchodzi i nie wiadomo właściwie dlaczego, a drugi przypadek, on odchodzi i nie wiadomo właściwie dlaczego. 7 godzin 10 minut. To była miłość tak gorąca, tak króciutka. Trwała dokładnie 7 godzin minut 10. Jej oczy były jak błękitna niezabudka. Włosy jak liście w parku, kiedy przyjdzie jesień. 16:00 w kinie w naszym mieście. Już przygasały światła, seans się zaczynał. Skończyły się reklamy, film się zacznie wreszcie. Na miejscu obok siadła wtedy ta dziewczyna. Spojrzała na mnie, oczy jak dwie niezabudki. Błękitem zajaśniały w poświacie ekranu. Szepnęła, mógłby pan potrzymać mi te chrupki? Bardzo przepraszam pana, że przeszkadzam panu. To była miłość tak gorąca, tak króciutka. Trwała zaledwie 7 godzin minut 10. Jej oczy były jak błękitna niezabudka. Włosy jak liście w parku, kiedy przyjdzie jesień. Ten głos, ten ton uprzejmy, słodki czar spojrzenia, ten uśmiech nie do podrobienia tak mnie wzruszył, że zakochałem się od pierwszego wejrzenia, że zakochałem się w dziewczynie aż po uszy. I zanurzony w tym błękicie, w tej jesieni, szczęśliwy szczęściem, co tak przyszło niespodzianie, myślałem, że to nigdy już się nie odmieni, że już na zawsze ona ze mną pozostanie. To była miłość tak gorąca, tak króciutka. Trwała dokładnie 7 godzin minut 10. Jej oczy były jak błękitna niezabudka. Włosy jak liście w parku, kiedy przyjdzie jesień.
Ból nagły przeszył moje serce i mą duszę, gdy łza kapnęła jej spod gęstych rzęs firanek i wyszeptała: mój najdroższy, zdążyć muszę na bus 23:10 do Łomianek. Wybiegła na ulicę, ja wybiegłem za nią. Zrządzeniem losu tuż za rogiem był przystanek i tak po prostu odjechała autobusem 23:10 w kierunku Łomianek. To była miłość tak gorąca, tak króciutka. Trwała dokładnie 7 godzin minut 10. Jej oczy były jak błękitna niezabudka. Włosy jak liście w parku, kiedy przyjdzie jesień. To było, jak ona odchodzi, a teraz będzie, jak on odchodzi.